Cześć, chciałem Wam pokazać, jak u mnie powstają ramki pszczele i fantastyczne urządzenie do drutowania ramek pszczelich. U mnie ramki pszczele powstają. Tu jest właśnie przygotowana, wysuszona jedna decha dwumetrowa. Ona ma grubość w tej chwili trzydzieści milimetrów. Pójdzie na grubościówkę, będzie zjechana z dwóch stron, wygładzona na dwadzieścia pięć milimetrów. Później na piłę zakładam taką piłę. To jest piła do cięcia wzdłużnego, dwadzieścia cztery zęby, kąt natarcia dwadzieścia stopni. Tnę oczywiście na listewki dwudziesto, dziesięciomilimetrowe. Potem tnę listewki na odpowiednią długość. To już jest piła do precyzyjnego cięcia. Ona ma bodajże osiemdziesiąt zębów, też firmy C M T. <clears throat> Ramki zbijam, jak widać, później o, takimi zszywkami. Dodatkowo tu widać troszeczkę wyszło, wzmacniam klejem. To jest klej Soudala D cztery. Taki. Pistoletu do ramek używam no name jakiś, kupiony kiedyś w sklepie Nomi. Zbił już i ramek, i korpusów dosyć sporo. Tu jakieś korpusy jeszcze niepomalowane stoją. A więc wracając do tematu yy, drutowania i najlepszego urządzenia do drutowania ramek. Może w skrócie pokażę. Oczywiście będzie nam potrzebna ramka, młotek, cążki, obcinaki, gwoździe, <coughs> drut pszczelarski. Ja mam tu jeszcze taki drut wygięty z przyspawaną podkładką, przymocowany do stołu ściskiem stolarskim. To służy ułatwieniu do rozwijania tego. A najlepsze urządzenie, moment postawię tutaj, żeby było widać, jak będę robił. Najlepszym urządzenie do drutowania ramek, to pokażę, jak to robię. Biorę te cążki, zakładam, trzymają, trzymam gwoździk, trzymając cążkami przybijam sobie do z jednej strony, z tej, z której zacznę mm, wkładać drut, kładę ramkę i po kolei przez otwory w ramce już nawiercone przewijam drut. Widziałem, niektórzy mają urządzenia z kółkami, z napinaniem dołu i góry ramki. Po przełożeniu drutu ponownie zabiorę, bierzemy te szczypce. Składam w taką literę T, powiedzmy, drut i gwoździk. Łapię drut i gwoździk razem. Owijamy, przybijamy i naciągamy. W tej chwili muszę uważać, bo mam zwykły drut. Niestety nierdzewka mi się skończyła. Zwykły drut zero trzy może pęknąć, więc trzeba to robić z wyczuciem, ale struny powinny w ramce ładnie grać. Ciach, ciach. Naciągamy. Owijamy z tej strony. Uderzamy młoteczkiem. Bierzemy obcinaczki, obcinamy i gotowe. Struny jakoś tam grają, dla mnie to wystarczy. I to jest najlepsze urządzenie do drutowania ramek. Sorry, trochę brudne, bo rozpalałem w krystku, ale to urządzenie można łatwo wymyć, każdy je ma. Można używać do różnych innych rzeczy, na przykład do trzymania w kieszeni. Także polecam to urządzenie. Jeszcze pokażę Wam, mam taką wiertarkę tylko do ramek. Najzwyklejsze, z drewna zrobione. Cztery wiertareczki tanie, kupione na Allegro. Zasilacz. Mostek prostowniczy, bo musiałem wyprostować napięcie. Także polecam Wam to urządzenie. Są najlepsze, a każdy je posiada.